Witamy was, mordeczki. Dużo nie było filmów ostatnio, bo ta mała miała gdzieś nie chciała przyjechać.
No bo akurat miał mieć problemy i robił te problemy.
Co? Co, jakie problemy, ty?
A przepraszam bardzo, a kto chodził na inne?
Kurwa. A kto był w szpitalu? Hello?
A, w szpitalu jeszcze jedno, że był w szpitalu i miał operację
Nie, nie miała operacji. Protezy mi dali.
worka, czy tam żółciowego, czy tam, nie wiem jak to się nazywa, ale ogólnie.
Woreczek było dobrze. Nie wycięli mi, tylko dali mi protezy dwie.
Aha, no tak.
No. I mnie tak bolało, że nie wytrzymałem, ale za 3 miesiące idę do Gdańska do szpitala. Też za 3 miesiące.
Znowu. No, znowu. I szczególnie ma odpoczywać teraz po operacji jeszcze, dlatego nie ma się przemęczać i w ogóle
Po protezie. Po protezie, kochanie.
odpoczywać.
No po protezie. Miałem protezę, teraz dwie miałem włożone.
No właśnie, i po protezie.
Protezie, kochanie, a nie po protezie, nie po protezie, tylko po...
Okej.
No.
Ale ogólnie, że więc masz wypoczywać, miałe, masz i nie przemęczać się swój. Możesz pomóc mamie zawsze, owszem.
Tak, ale kazałaś mi posprzątać, że mogła przyjechać.
No, ogólnie tak, to prawda.
No właśnie, no to... Zrobiłem chyba to, nie?
No tak, to prawda.
No, a jak tu tak siedzimy sami i tak sobie myślimy, kurde, bo tam moja mama siedzi w tamtym pokoju i tak jak tu jesteśmy sami, to się czujemy, jak sami mieszkali, kurde, w jednym pokoju.
Posprzątałeś. A, ogólnie nie.
Ta się też tak czuję, bo nam nikt nie pierdoli głupot.
Co?
No. <laughs> No i
I właśnie
dzisiaj byliśmy na zakupach z moją siostrą, ale jej nie ma, bo pojechała do...
na urodziny, czy tam na imprezę do kogoś?
Nie, nie! Na herbatę pojechała.
No na herbatę pojechała, do znajomych.
Ta, na imprezę, kurde. Może jeszcze na piwo, co?
No.
<laughs> No i powiedziała, że muszę wyjść o 13 z psem.
No właśnie.
I ją wstawi do autobusu, potem sobie wrócę z psem do domu, z powrotem.
Aby tylko nie skręcił boku. Na boku?
Może mnie nie wkurzać?
Ja?
No. Bo ja nie skręcam w boku, tylko idę z psem do domu.
Na boku. To znaczy, że stamtąd nie masz się spotykać. Teraz.
A ja się spotkam z siostrą. Na peronie. Bo tam do mnie zadzwoni, jak będę wracał, to ona też będzie wracała o 18.
No właśnie.
Chyba.
I więc, jakby coś.
To lajkujcie, łapki, majtki w górę.
<laughs>
To jest pomyłka. Lajki, kciuki i suby.
Ej, bo cię patrzę. Bo cię patrzę zaraz.
Jakby coś.
Jeszcze jedno, słuchajcie mnie. Tu teraz. Ta ja mu, ta ja gadam. Ty być cicho.
Dobra.
Ta ja gadam.
3 minuty jeszcze, dobra.
Ta ja gadam.
Dobra.
Bo ja gadam teraz. Ty być cicho.
Okej.
Słuchajcie, jak nam się uda, a nie wiem, czy mi się uda, ale następną sobotę będę robił film na TikToku z komunii u mojego kuzyna, bo jadę na komunię 20. Jak mi się uda zrobić filmik, to wyślę ten film do mojej kobitki, a kobitka przyśle wam. Znaczy, na internet wam da, no. Kurde, no na YouTube, no. I wtedy...
To najpierw tę zieloną słuchawkę musiałbyś mi wysłać, żeby ten.
A może nagram najpierw, nie?
No tak, na zielonej słuchawce.
No nagram co tam będzie do jedzenia.
Tak kolega prześle mi na zielonej słuchawce.
I niestety miałem jechać do ogrodu, do cioci, ale Ania powiedziała, że nie jedziemy, bo jedziemy se tylko na wpierdzielać się i do domu. Jednym słowem.
To jest brak kultury.
Moja mama tak mówiła, że idziemy się wpierdalać do domu. <laughs> I nie wiem, jak to będzie, bo ciocia Ania miała mieć samochód do odebrania z naprawy,
To jest akurat, no to więc
ale nie odebrała i jedziemy autobusem. Pierw tramwajem, potem autobusem, bo tam to tramwajem trzeba dojechać, wszystko kontraktowałem dojechać.
i szczególnie to jest najnowszy filmik, który robimy teraz, bo starsze już tak trochę przestarzałe.
Tamte już się nie liczą.
Nie liczą, ale nowe będą się liczyły szczególnie. I szczególnie, żeby kolega nauczył się ekran telefonu czyścić.
Nie denerwuj mnie.
<laughs> Ja cię nie denerwuję, tylko mówię ci szczerze, prawda.
Bo cię sprzedam. Im ci sprzedam.
<laughs> On tylko żartuje, nie mówi tego serio.
Kto chce ją, to niech płaci mi stówę i mogę ją oddać.
Mówię, że żartuję tylko.
Jak ktoś chce, to daje stówę i ja mogę ją dać.
A i takie napoje są bardzo zdrowe i bez cukru.
Kto może jej pić oczywiście.
Kto może je pić, to może je pić. I szczególnie Cola Zero jest najzdrowsza bez cukru. Proponuję.
Ona proponuje to, co ktoś nie może pić, nie?
Ale mówię, że ten kto może, a ten kto nie może, to nie musi na siłę pić wtedy.
Aha. No tak, no też nie.
I herbatka też jest zdrowa.
Bo ja cię zrobiłem, bo mi prosiłaś o to.
No.
Zjadłeś ciacho. Tu ja kupiłem też.
Bo było bardzo dobre.
A to była babka taka bez, wiecie, bez lukru, bo ja nie mogę jeść dużo słodkiego, więc
Szczególnie. No.
było bez lukru dzisiaj, ale jak się uda, to może wezmę jeszcze psa dzisiaj o 6, bo idę ją odprowadzić na przystanek, może coś nagramy, może na przystanku coś nagramy i wtedy sobie pogadamy trochę dłużej, na auto będziemy czekać.
6 minut. No.
Do zobaczenia jeszcze dzisiaj później. Do zobaczenia. Dajcie łapki, suby.
Suby i lajki i komentarze pod filmikiem od razu.
Tak, dzięki. Do zobaczenia później na przystanku.
No hej, pa, nara, trzymajcie się, miłego dnia i popołudnia, spokojnego wieczoru.
Trzymajcie się. Już.
Hej, pa.
Już. Już.